Jedna ofiara śmiertelna i ponad trzydzieści rannych to bilans ostatnich pięciu dni na drogach regionu. Jest też niestety kolejna ofiara mrozów. To pięćdziesięciojednoletni mężczyzna, którego zwłoki znaleziono na dukcie leśnym w pobliżu miejscowości Grobla w powiecie radomszczańskim. Katarzyna Kindykiewicz.
Mężczyzna zamarzł na leśnej ścieżce sześćdziesiąt metrów od asfaltowej drogi.
Zwłoki pięćdziesięciojednolatka znalazł sąsiad, który przechodził tą drogą właśnie skrótem do pobliskiej miejscowości przez dukt leśny. Niestety na pomoc było już za późno. Jeszcze raz apelujemy, jeden telefon może uratować ludzkie życie. Jeżeli widzimy jakiegoś bezdomnego, osobę nietrzeźwą, osobę mieszkającą samotnie, starszą, która być może nie ma środków do życia, chociażby na ogrzewanie, informujmy służby.
Kolejny apel dotyczy rozwagi na drogach. Trwa policyjna akcja Bezpieczne Święta. Jeszcze dzisiaj wiele osób odwiedzało swoje rodziny.
Dużo korków, tak. Byliśmy poza miastem, więc trochę nam to zajęło.
W święta nie prowadziliśmy samochodu, spędziliśmy je głównie w domu, tylko na trasie Bełchatów-Piotrków, ale było bez żadnego problemu.
Ja dopiero dzisiaj wyjechałem, to do auta dostać się nie mogłem. <laughs> Wszystko zmarzło.
Do tej pory na drogach województwa łódzkiego nie doszło do żadnych poważniejszych wypadków. Można powiedzieć, że ten bożonarodzeniowy weekend należy do jednych z bezpieczniejszych. Tym niemniej cały czas jest więcej patroli, cały czas będziemy kontrolować pojazdy, zarówno stan trzeźwości kierujących, jak i stan techniczny samochodów, przewożenie dzieci w bezpiecznych fotelikach.
Kolejnej fali powrotów z przedłużonych o ten weekend świąt policjanci spodziewają się jeszcze w nocy. Od Wigilii na terenie naszego województwa doszło do dwudziestu ośmiu wypadków. Jedna osoba zginęła, a trzydzieści pięć zostało rannych.